Cześć, aktualnie mamy już po deszczu. Wczorajsze kałuże, film z dzisiaj, a więc wczoraj edytowałem Wam, dzisiaj jest poniedziałek, 17, a wczoraj edytowałem film i wrzuciłem z 16 grudnia i pokazywałem, ile jest wody. I chciałbym to jeszcze wytłumaczyć wszystkim, którzy teraz będą sobie myśleli powódź, nie można tu przyjeżdżać i tak dalej. Tak to tu nie działa. W tym momencie na necie zobaczycie milion różnych wiadomości i rolek, że na Samui jest powódź. To było wczoraj. Dzisiaj już jest lato i słońce. Za mną pierwsza rzecz, czyli kanałek taki, który Wam pokazywałem wcześniej, ile tu było wody, który odprowadza wodę. No i jest tak tutaj to zrobione, znaczy zrobione, to tak jest, że w momencie, kiedy wczoraj już przestało padać, nie padało całą noc, dzisiaj już jest lato, czyli 17 grudnia, tak jak Wam mówiłem, że koło 15 grudnia kończy się pora deszczowa na Samui, skończyła się 17 grudnia i przychodzi lato. W związku z tym te wszystkie zalania i te wszystkie ulice, nie ma już na nich wody, jest już ok. Śmiało możecie tu przyjeżdżać. Wszystko wysycha, jeszcze gdzieś gdzieniegdzie resztki kałuż pozostały i już jest ok. To nie jest tak jak w Polsce, że wiecie, jest powódź, teraz będzie wielka tragedia. Nie ma tragedii, woda sobie już popłynęła, wszystko zaczyna się suszyć, za 3 dni wszystko będzie w normie. A więc nie ma co naprawdę panikować, pogoda już jest w porządku i można śmiało przyjeżdżać na wakacje. W Polsce byłoby inaczej, tak jak wam mówiłem, nie? Ta powódź inaczej wygląda. Tu nawet jak są zalania, to jest na tyle gorąco, bo dzisiaj już jest 32 stopnie i jest strasznie gorąco, że my za tydzień, 2 tygodnie, wszyscy łącznie z tymi, co zalało, będą chcieli, żeby deszcz padał. Ponieważ my się cieszymy, tak jak wam mówiłem, że tu pada deszcz, a nie, że go nie ma. No właśnie, tyle chyba. Dzięki. Sprostowanie musiało być do tych nagrań, które zrobiłem, bo zobaczycie teraz na internecie mnóstwo zdjęć i filmów, że Tajlandia i generalnie Samui, bo film był o Samui, jest pod wodą i jest wszystko zatopione. Tak był, ale wczoraj, dzisiaj już nie jest. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie z Koh Samui, cześć!